Witam państwa, nazywam się Dariusz Matecki. Wczoraj w Parlamencie Europejskim miała miejsce kolejna debata na temat sytuacji politycznej w Polsce. Znakomicie przygotowali się do niej europosłowie Platformy Obywatelskiej. Na przykład publikując jeden taki sam tekst na portalach społecznościowych. Jeśli ktoś z Was był już na filmie Smoleńsk, doskonale pokazano tam, jak ta machina propagandowa działa. Od jednej jakiejś jednostki wszyscy posłowie otrzymują sms-a i wszyscy mają mówić, myśleć dokładnie to samo i dokładnie to samo publikować na Twitterze czy na Facebooku. Nic nawet nie zmieniają w tym tekście. To już samo to wygląda żenująco. Debata w Strasburgu to głos zaniepokojenia przyjaciół Polski. Demokratyczny świat to widzi, nie dał się oszukać rządowej propagandzie. No demokratyczny świat za bardzo tego nie widział, ponieważ na sali Parlamentu Europejskiego byli właściwie sami posłowie Platformy Obywatelskiej, którzy żalili się na to, że przegrali w demokratyczne wybory, że, że są odsuwani od korytka i szkalowali dobre imię naszego kraju na arenie międzynarodowej. Oto poseł Janusz Lewandowski. Kilka fragmentów. To jest debata o nadużyciach obecnej władzy, które niosą poważne zagrożenia dla demokracji, dla państwa prawa i ostatecznie obracają się przeciw własnemu społeczeństwu. Nie jest żadnym powodem do dumy, jeśli Polska wydłuża listę europejskich kłopotów jest adresatem rezolucji takiej jak w kwietniu tego roku kiedy Parlament Europejski wyrażał zaniepokojenie rozwojem sytuacji w Hondurasie, w Nigerii, w Pakistanie i w Polsce. To, co jest złe, tego nie da się osłonić mandatem uzyskanym w wyborach. Polacy na pewno nie głosowali na nieuprawnioną ingerencję w prywatność i takie zmiany w prawie, które mogą prowadzić do nadużywania aparatu przymusu. Dzisiejsza debata. Jutrzejsza rezolucja to są świadectwa zaniepokojenia ze strony prawdziwych przyjaciół Polski. Zaniepokojenie jest proporcjonalne do nadziei, jaką budziła Polska jako kotwica europejskości na Wschodzie. A teraz powiedzmy sobie, kim jest poseł Janusz Lewandowski. Posłuchajcie tego jednominutowego materiału. Wszyscy ludzie Ewy Kopacz, pokaż mi swoich doradców, a powiem ci, kim jesteś, czyli kto stoi za Ewą Kopacz. Kariera pana Lewandowskiego to historia prywatyzacji, wyprzedawania polskich przedsiębiorstw. Prywatyzacja z lat 90. to miliony oszukanych Polaków. Janusz Lewandowski, minister przekształceń własnościowych w 1993 roku, wprowadził program powszechnej prywatyzacji. Program, który miał z Polaków uczynić właścicieli, zakończył się klapą. Setki firm zarządzanych przez Narodowe Fundusze Inwestycyjne NFI zostały wyprzedane program Lewandowskiego nazwano Najdroższą porażką trzeciej RP. Dziś Janusz Lewandowski zarabia ponad 50 tysięcy złotych jako europoseł i arogancko zapewnia, że w Polsce nie ma głodnych dzieci. Jeżeli się patrzy trzeźwo, to trudno zobaczyć głodujące dzieci, które szukają pożywienia. Lewandowski to najbliższy współpracownik Ewy Kopacz. To on stoi za jej gospodarczymi decyzjami. Jest przewodniczącym Rady Gospodarczej przy prezesie rady ministrów. Czy chcesz, by Janusz Lewandowski razem z Ewą Kopacz nadal decydowali o wyprzedaży państwowych przedsiębiorstw? Szczęście honoru Polski bronili poseł e, partii Korwin Jarosław Iwaszkiewicz oraz poseł Prawa i Sprawiedliwości e, Ryszard Legut. Otóż odpowiadam na wszystkie te pytania. Ręce precz od Polski. Cała ta debata... Jest brutalnym atakiem na moją ojczyznę. Szanowni Państwo, moim zdaniem, ocena postępowania posłów Platformy Obywatelskiej jest jednoznaczna. Jest to zdrada ojczyzny. Już nawet nie można mówić o targowicy. To są po prostu zwykli, najprościej mówiąc, zdrajcy, którzy powinni zapłacić za to wysoką cenę. Również moim zdaniem cenę więzienia, ponieważ nie można dopuszczać do tego, że osoby szkalują własny naród, własne państwo na arenie międzynarodowej. Jeśli się ze mną zgadzacie, zapraszam do dyskusji w komentarzach. Jeśli się ze mną nie zgadzacie, to głosujcie dalej na platformę i dalej dajcie się wyprzedawać Polskę i niszczyć nasz naród. Dziękuję bardzo.